Witam Was serdecznie po tym październikowym zgrupowaniu reprezentacji Polski, po dwóch meczach z Portugalią, o którym już mówiłem wcześniej, i po meczu wczorajszym z Chorwacją. Zapraszam na podsumowanie tego spotkania. No i co na początek to to, że Polska zremisowała trzy trzy z Chorwacją. Mieliśmy bardzo nieładne zachowanie bramkarza Chorwatów i całkiem nawet dobre momenty gry naszej kadry, ale o tym za chwilkę. Może zaczniemy od tego, jak padły bramki. Bramkę na jeden do zera Polska zdobyła bardzo szybko. Już na samym początku meczu Jan Bednarek przejął piłkę, podał do Urbańskiego, Urbański zgrał w pole karne do Zielińskiego, a ten pewnym strzałem pokonał Livakovicia. Niestety później, około dwudziestej piątej minuty, były takie trzy cztery minuty, które tak naprawdę w których Chorwacja nas rozstrzelała, jakby to nie brzmiało, bo zaczęło się wszystko od faulu Szymańskiego z prawej strony pola karnego, tam piłkę dośrodkował Modrić, Dawidowicz, chyba największy sabotażysta w tym spotkaniu, zgrał ją głową na przedpole wprost pod nogę Sozy, a ten no kapitalnym strzałem, tutaj akurat przy tej bramce Bułce nie można nic zarzucić, bo po prostu strzał był silny, świetny i polski golkiper tak naprawdę nie miał jak tego wybronić. Chwilę później, bo w dwudziestej czwartej minucie było już dwa do jednego, tym razem, tym razem kilka podań z klepki Chorwatów. Szymański odpuścił też krycie, a Sucić wbiegł w pole karne i pokonał Bułkę. Tutaj wydawać by się mogło, że Bułka ten strzał i tę obronę, no tutaj mógł się lepiej zachować, ale to tutaj też no pierwsza połowa nie była najlepszą połową naszej defensywy, łącznie z bramkarzem. Przy bramce na jeden do trzech no to mieliśmy po prostu szkolny błąd Dawidowicza. Kiedy to Chorwaci nas presowali, piłkę rozgrywaliśmy w obronie, no to ten tak bardzo nierozmyślnie podał w poprzek boiska, no piłka trafiła pod nogi Chorwatów, mieliśmy z tego akcję i bramkę na trzy do jednego. Od momentu podania Dawidowicza tak naprawdę cała obrona nam się rozsypała i no nic tam nie działało, nic, ta akcja po prostu musiała zakończyć się bramką, bo ta nasza obrona po prostu się rozsypała jak domek z kart. Pod koniec pierwszej połowy taki sygnał do ataku dał Kamiński. Najpierw wyszedł sam na sam z Livakoviciem i trafił niestety w bramkarza, a nie w bramkę, chociaż wydawać by się mogło, że murowany gol. Druga taka akcja, kiedy to przebiegł boisko wzdłuż pola karnego, odegrał do Zielińskiego, tam Zieliński był faulowany przez Modricia, dostał też kolanem w głowę, sędzia uznał, że jest przywilej korzyści dla naszych. Zieliński jakimś cudem wyłuskał tę piłkę spod nóg Modricia i podał do Kamińskiego, ten odegrał do Zalewskiego, a Zalewski pewnym strzałem z lewego kąta pola karnego no, umieścił piłkę w siatce i na przerwę schodziliśmy z wynikiem dwa do trzech. I tutaj tak, fatalna pierwsza połowa Bułki. No, Mógł grać dużo, dużo lepiej, co pokazał w drugiej połowie. Następnie też Dawidowicz, zdecydowanie nie był to jego mecz. Dużo głupich podań, zwłaszcza pod nogi rywali. To samo, co miało miejsce w meczu z Portugalią, gdzie podał pod nogę Bruno Fernandesza, tutaj podał pod nogę Sozy. Tragiczny występ Dawidowicza, chyba najmniej udane zgrupowanie polskiego defensora ze wszystkich. Też nie można się po nim spodziewać niczego wielkiego, bo on gra w Hellasie. Hellas jest w tej chwili dwunasty. W siedmiu meczach zdobyli dwanaście bramek i stracili dwanaście bramek, więc no szału tam też ta defensywa nie robi. A jeżeli Dawidowicz jest liderem, no to Dawidowicz też szału nie robi. Proste. Dużo krytyki po pierwszej połowie spadło też na głowę Jana Bednarka i tutaj uważam, że, że większość błędów Bednarka wynika z tego, że po prostu Dawidowicz popełnia błąd, piłkarz mu ucieka, Janek próbuje to jakoś załatać i z tego też wynikają jego błędy. Ale to jest, mówię, moje zdanie, które chyba, chyba ma jakiś tam sens, ale to druga połowa to też dobry początek Polaków, pierwsze pięć dziesięć minut też fajnie presowaliśmy, też Chorwaci się gubili, niestety nie udało się zdobyć tego gola szybko, potem zostaliśmy zepchnięci i tutaj objawił nam się Bułka. Pokazał, że potrafi grać na najwyższym poziomie, co, co też się o nim mówiło, że, że jest świetny w lidze, ale kto o zdrowych zmysłach ogląda Ligę Francuską, bądźmy poważni. Natomiast tak, tutaj Bułka pokazał, że może być spokojnie tą jedynką w kadrze, jeżeli na mecze będzie wchodził tak jak w drugą połowę, a nie od drugiej połowy. Bo naprawdę świetny występ. On sam mówił, że no, puścili po trzy bramki za Skorupskim na tym zgrupowaniu, ale on przynajmniej wygrał. No to akurat durne podejście, ale nieważne. Ważne, że w drugiej połowie bronił naprawdę dobrze, bo Chorwaci mogli nam narobić szkód tymi strzałami, gdyby tam stał ktoś słabszy. Na bramkę wyrównującą musieliśmy czekać do sześćdziesiątej ósmej minuty, wtedy tam Lewandowski został obsłużony dobrym podaniem długim, nie lagą, długim podaniem. Zszedł też na prawą stronę pola karnego, Urbański wbiegł w pole karne, ściągnął obrońców, Lewandowski wycofał piłkę na przedpole, tam Szymański miał naprawdę bardzo dużo czasu, był niepilnowany, mógł sobie tę piłkę ustawić, ustawił i strzelił naprawdę ładną bramkę. Biorąc pod uwagę to, że troszeczkę też Szymański był krytykowany w tym meczu, że odpuszcza, że nie jest jakiś mocny fizycznie, łatwo się go przepycha, no to trzeba mu też oddać, że ta bramka jest naprawdę bardzo ładna. Natomiast w siedemdziesiątej szóstej minucie, no kuriozalne zachowanie Livakovicia, wszedł wyprostowaną nogą gdzieś w bok kolana lewego, nie wiem, z trzydzieści metrów od bramki i jeszcze był zdziwiony, że dostał czerwoną kartkę. Głupszej reakcji nie widziałem, naprawdę. Chłop się mu ładuje w nogę i jest zdziwiony, że przecież ja nic nie zrobiłem, jak to czerwona kartka. Największa szkoda jest z tego, że nie udało się zdobyć bramki grając w przewadze. Chorwacja bardzo mądrze utrzymywała się przy piłce i mecz zakończył się wynikiem trzy do trzech. Lewandowski utykał, wychodząc przez mixzonę do autokaru, jednak miejmy nadzieję, że nic mu poważnego się nie stało, a mecz zaczął na ławce.
To tyle, jeżeli chodzi o bramki. Teraz no, omówienie poszczególnych pozycji. No tak jak mówiłem, Bułka, pierwsza połowa dość kiepska, w drugiej pokazał, że, że potrafi bronić, że jest wart tego, żeby wychodzić w pierwszym składzie. Ogólnie u nas z tymi bramkarzami to jest taki dobrostan i że, że nie musimy się martwić, który tam będzie bronił, bo wiadomo, że poradzą sobie. Dawidowicz, tak jak wspomniałem, no, niewytłumaczalny błąd przy bramce, potem też jakieś głupie podania, strasznie elektryczny, niepewny. Gdy pojawił się na boisku Piątkowski, no to mieliśmy po prostu tak jakby, nie wiem, Glik w prime wszedł na murawę. sto razy lepszy piłkarz od Dawidowicza i chciałbym, żeby Dawidowicz już na chwilę został odsunięty od tej jedenastki, no bo w tej chwili Piątkowski po prostu go zjada i to na, w każdym możliwym aspekcie gry. Wygrane główki, odbiory, przejęcia, zastawianie się z piłką. No chłopak myśli na boisku, czuje grę, a, a Dawidowicz to po prostu, no co on może zrobić? Jedynie puścić oczko do kamery przed początkiem meczu i tyle. Kompletne nieporozumienie. Mam nadzieję, że ten polski Hummels, jak to mówił o nim Mati Borek, no na razie w najbliższym zgrupowaniu na boisko nie wejdzie. Bednarek, tak jak wspomniałem, no chyba najpewniejszy z tych wszystkich naszych obrońców przez ostatnie miesiące. I tak jak już też mówiłem, większość jego błędów chyba po prostu wynikała z tego, że Dawidowicz nawalał, mylił się i on po prostu musiał ratować sytuację. Co nie zmienia faktu, że zawsze najłatwiej go krytykować, bo zawsze kiedy pada bramka, on jest najbliżej bramkarza i piłki, więc no trochę pechowy, ale stabilny. Bardzo dobrze też prezentował się na boisku Jakub Kiwior. Spokojny, odpowiedzialny. Takiego Kiwiora w kadrze można oglądać i ogląda się go naprawdę przyjemnie. Jakub Kamiński, no kurczę, w porównaniu z tym bezbarwnym Frankowskim, który biegał w meczu z Portugalią po boisku, no to ten Kamiński to wygląda tak samo jak Piątkowski przy Dawidowiczu. Kapitalna zmiana, nie robi szału, nie jest szałowo, ale jest lepszy, moim zdaniem, niż Frankowski. Zrobił więcej do przodu, szarpał, próbował, nie bał się brać odpowiedzialności. Takich ludzi w kadrze chcę oglądać, a Frankowski, podobnie jak Dawidowicz, powinien jeszcze chwilę odpocząć, bo w ostatnich meczach on tej kadrze nie daje za wiele, ten Frankowski. I wydaje mi się, że zastąpienie go Kamińskim to jest naprawdę fajna zmiana na plus tej kadry. Z Kamińskim jest tylko ten problem, że on musi wejść w grę, musi złapać ten rytm gry. No w tym meczu tego koło, nie wiem, dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć, ale gdy już złapał mecz i złapał ten rytm meczowy, no to kurczę, to, to naprawdę świetny zawodnik. Oby zdrowie mu dopisywało i grał w klubie. Moder. No Moder odpowiedzi na to, czy będzie szóstką na przyszłość tej kadry, czy nie, nie dał, bo to był taki jego najbardziej chyba równy występ. Równie dobry i równie zły. Jeżeli chodzi o te równie dobre, to naprawdę miał kilka świetnych podań, przejęć. Te złe, no to też tu zagra piękne podanie pasowe, za chwilę się pogubi, straci piłkę czy poda do rywala. Więc ten Moder, widać chyba po nim po prostu brak tego ogrania jeszcze. Nie wiem, bo Jak pogra, ogra się, to naprawdę no on, on nie grając i tak ma największy potencjał z naszych defensywnych pomocników, ale mimo wszystko ciągle od tego Modera będziemy wymagać chyba więcej. Zieliński, no to, no to Zieliński. Przeskoczyło, jak to mówią, i tak to jest, to jest prawdziwy lider kadry. Nie boi się wziąć tej gry na siebie, prowadzi, zachęca do atakowania, kapitalnie wykończył tę, tę sytuację bramkową. No, strasznie dużo pracował w pressingu, w odbiorze. Naprawdę, no, naj, najpewniejsza podstawa tej kadry po prostu. Tak jak mówiłem, Szymański bardzo też podobny mecz do Bułki. Pierwsza połowa mocno dyskretna, żeby nie używać innych słów. Natomiast w drugiej już wyglądał dużo lepiej. No i ta bramka jeszcze też dopisuje to, że odnalazł się na tej pozycji, podążył za akcją. Tak może grać w kadrze. Zalewski i Urbański, no kurczę, młode chłopaki, a Zalewski kluczowe ogniwo, szarpał tym lewym skrzydłem, odnalazł się przy akcji wykańczającej gola, robił co mógł, naprawdę dobry znowu mecz Zalewskiego, nie był tak chaotyczny jak z Portugalią, więc też, też na plus. Urbański. Chłop musi grać, nieważne ile gra w klubie, czy gra, nawet może zagrać minutę przez miesiąc. On i Zalewski mają takie coś, że jak zakładają koszulkę kadry, no to stają się lepszymi zawodnikami niż w klubach i oni muszą grać zawsze i od początku, bo to ile nam daje Urbański, że nawet był taki moment chyba w drugiej połowie Urbański otoczony czterema Chorwatami i wyszedł z tego pressingu z piłką jeszcze. No nie możemy sadzać go na ławce, panie Probierz, no, no Urbański musi grać po prostu zawsze. Świderski, no, dużo pracy w pressingu, jednak mimo wszystko w tym ataku mocno niewidoczny też. Na pewno przyzwyczaił nas do lepszych występów, no też głupio tracił piłkę, miał problemy z przyjęciem. Nie był to najlepszy mecz Świderskiego. No i ten Piątkowski, który wszedł, no chłop jest objawieniem tego zgrupowania. Gdyby grał z Portugalią, być może nie stracilibyśmy aż trzech bramek. Nie wiem, ale wiem, że trzeba mu dawać szansę, bo Dawidowicz już chyba ten kredyt zaufania wyczerpał moim zdaniem, na pewno u kibiców. Spaść w hierarchii niżej Bednarka kibicowskiej, no to jest sztuka, a Dawidowicz jej dokonał. Natomiast tutaj no Piątkowski musi grać, bo ma wszystko, ma wszystko. Przede wszystkim najważniejsze chyba myśli na boisku i myśli, jak może potoczyć się akcja. Bo w drugiej połowie była taka sytuacja, gdzie Bednarek dobiegł do któregoś z Chorwatów na skraju pola karnego, podanie poszło obok nogi do środka i Piątkowski je przeciął. Potrzebujemy takich zawodników, jak jest zdrowy, niech gra. Zmienników nie będę oceniał, bo no, też ciężko ocenić zawodników po, po kilku minutach na boisku. Chociaż Piątkowskiego oceniłem, ale wyglądał wybitnie. No Ameyo dużo wiatru narobił, pościgał się, poprzepychał, jest w nim potencjał na granie w kadrze. Oyedele no, nie pokazał nic specjalnego, ale też no, nie zszedł poniżej jakiegoś tam poziomu, więc nie był to jakiś fatalny występ Oyedele. Lewandowski no, dał asystę po, po wejściu, też czerwoną kartkę zdobył. No tutaj, tutaj można dać brawo, bo dobry występ też na to, co ile mógł. No Kapustka grał bardzo krótko, więc tutaj też ciężko ocenić sytuację. Wydaje mi się, że Kapustka chyba zmienił kontuzjowanego też Zielińskiego, gdzie tam skarżył się na jakiś ból w biodrze. No i tak, zgrupowanie dobiegło końca.
Trochę nam się rozjaśniło, że mamy wreszcie tego Piątkowskiego, gdzie teraz pewnie też będzie presja w listopadzie, że on musi grać, bo jest najlepszy i się pewnie spali. Nieważne. Są plusy, ten pressing w ogóle w pierwszej połowie był niesamowity i to, jak Polska potrafiła presować, no, dużo radości dał ten mecz, dużo emocji, dobre spotkanie po obu stronach. Szczerze to ja się bałem, że tam będzie jakieś cztery jeden czy cztery zero dla Chorwatów, a, a powalczyliśmy i chyba no liczyłem trochę też, że gdy Polska strzeli tę bramkę na cztery do trzech, to będzie taki mecz założycielski, jak w kadencji Nawałki było z Niemcami. No tutaj ten mecz trzy jeden na trzy trzy. To, że daliśmy radę się podnieść, no to też może być takim mitem założycielskim i oby nim był. Dziękuję za uwagę i słyszymy się w niedzielę chyba. Trzymajcie się i do zobaczenia.